Wszystkie osoby zainteresowane rynkiem kryptowalut oraz tematyką prania pieniędzy mogą zapisać się do tak zwanego typologicznego newslettera GIIF-u, czyli GIIF jako ta nasza instytucja M L owska robi newsletter, który jest dostępny za darmo, wystarczy zostawić swój adres mailowy i w tym newsletterze są różne wytyczne i też fajne historie z zakresu rynku kryptowalut i nie tylko. Niedawny newsletter typologiczny opisuje temat prania pieniędzy przy dziełach sztuki i pojawiła się tam, y, tematyka N F T-ków. Otóż opisują zjawisko wash tradingu. Wash trading o, ym, polega na tym, że ma być przeprowadzana jakaś transakcja, która ma prowadzić do tego, że dane środki będą wyglądały na legalne. No i tutaj jakiś podmiot wyemitował swoje N F T-ki i te N F T-ki zostały sprzedane za bardzo dużą ilość eti-, eterów. No więc z jednej strony poszły N F T-ki, w drugą stronę poszły, y, etery i w ramach tej transakcji później ten N F T wrócił do pierwotnego emitenta, czyli rozumiecie, chodzi o to, żeby przerzucić wartości, a tak naprawdę to była, to była wymiana między tą samą osobą, no więc tak jak nie możemy sami sobie sprzedać samochodu, tak samo tego typu, tego typu działalność wash tradingowa, gdzie próbujemy ukryć przestępcze pochodzenie środków, również jest nielegalna i tak nie można robić. Giełdy kryptowalut i instytucje obowiązane powinny wykrywać wash trading, no ale jest to ekstremalnie trudne zjawisko do wykrycia.